Jesteś ciekawy, co powie ulica? Oglądaj uliczne rozkminy w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.
A pierwsze skojarzenie z hip-hopem?
Eee, peja.
Z hip-hopem? Mm. Rap, hip-hop, check it out. Yeah, yeah, yeah.
A jakbyś e, miał wydać swój debiutancki album jako artysta e, pierwszy, to jaki by nosił tytuł?
Rudy to stan umysłu.
A rym do słowa muzyka?
Muzyka... E, e, przepraszam, jestem beznadziejna.
<laughs> Dobra, następnym razem zapytam.
Rymów akurat w japońskiej poezji nie ma, ale tłumaczą Japończycy polską poezję na swój język i my tłumaczymy ich na nasz. Aha. Ale rymy są inne troszeczkę. Inny jest tam w japońskim języku, na ogół są trzy, trzy wiersze.
Aha, aha, Mhm.
Do, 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 do.
Pierwsze skojarzenie ze słowem mixtape.
Taśma.
Mi się, no to pewnie jest y, związane z muzyką, ale mi się kojarzy e, z mm, tym, Boże, dobra, jeszcze raz.
Słuchaj, a jakbyś... No, dawaj.
No mi się kojarzy, mi się tejpy kojarzą z takimi tejpami e, owijanymi wokół ciała i taki miks kolorystyczny.
Wow.
Czasem mój fizjoterapeuta mi robi taki miks kolorystyczny, ale generalnie wydaje mi się, że to jest jakaś składanka, miks różnych takich ścieżek muzycznych.